Dzień dobry, witam serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was jeszcze nie przypudrowana i jeszcze nie wykonturowana, z tego względu, że udało mi się w Biedronce dorwać kremowe konturowanie. To są produkty, które były kiedyś dostępne. Stare gwiazdy poprzednich kolekcji. Tak wygląda róż i muszę Wam powiedzieć, że one przepięknie pachną takimi wiśniowymi cukierasami. Tak wygląda bronzer. Nie wiem, czy będzie na mnie chłodny, ale powinien być neutralny. Wystarczająco. Oprócz tego jestem ostatnią osobą, która testuje błyszczyki od Fenty, więc nałożę sobie konturówkę i błyszczyk w odcieniu zero jeden Fenty Glow. Błyszczyk pochodzi z kalendarza adwentowego, który otwierałam ostatnio na kanale. Hm. Tylko czy ta konturówka nie będzie zbyt różowa? Trudno będziemy się jakoś ratować, bo ten odcień jest taki rudy, ale z delikatnie różowym tonem. Słoczyk. Bardzo ładny odcień. Już w kalendarzu adwentowym mówiłam Wam, że on pachnie jakoś tak słodko, ale z taką dziwną, mało przyjemną nutą. Taką syntetyczną. Nie jestem w stanie rozpoznać tego zapachu. Błyszczyku wylatuje naprawdę dużo. Okej, on będzie taki lekko transparentny. Stracił tą swoją rudość na ustach, jest taki nudo-różowy. Piękna tafla, gęsty, nawilżający. Nie widzę w nim drobinek, to akurat mi się podoba, bo efekt takiej drobnej perły jakoś tandetnie mi się kojarzy. Natomiast czy to jest produkt, na który warto by było wydać tyle pieniędzy? Myślę, że tak, ale na pewno znajdziemy jakieś zamienniki w drogerii i nie jest konieczne wydawanie tylu, jeżeli nie macie takiej możliwości. Bell ma zdecydowanie lepszy zapach od Fenty. To naprawdę są takie słodziutkie, owocowe cukierasy. I choć nie przypadam za perfumowanymi produktami do twarzy, to, to mi się naprawdę podoba. Mam nadzieję tylko, że nic mnie nie uczuli. I dajcie znać, czy już coś kupiliście na Black Friday. Ja się jeszcze czaję na kilka marek. Widziałam, że na Cult Beauty jest minus dwadzieścia pięć procent, więc Pretty Grunge poleci do mnie. Zastanawiam się też jeszcze nad Nataszką. Chyba tą typową szarą odpuszczę, bo mam sporo takich odcieni, ale może nudziakową wezmę? Chociaż czy to jest mi potrzebne? Nie. Czy chcę? Oczywiście, że tak. No dobra, lećmy ze swatchem. Chociaż jak grzebię w nim tak dłużej, to robi się taki troszkę wazelinowy. Weźmy sobie róż i sprawdźmy, czy on też się będzie tak zachowywać. Tak, jest bardzo podobnie. Im dłużej, to tym tłustszy się staje. Hm. Dobrze, zróbmy swatcha na łapce. Już tak tradycyjnie nie będę zmieniać kadru. Okej. Żeby jeszcze trafić. Hm. I co sądzicie? Mi się podoba, pigment jest naprawdę ładny. Zobaczymy, jak się będzie rozcierać na twarzy. Zastanawiam się, w jaki sposób to aplikować, czy gąbeczką, palcem, czy może pędzlem. Spróbujmy. Hm. Nałożę palcem, zobaczymy, co się stanie. Okej, nie powinien być jakiś patologicznie rudy.
Hmm, praktycznie zniknął, ale bardzo mało go nałożyłam. Dołożę. To chyba będzie taki bardzo bezpieczny bronzer. Albo trzeba go nakładać po prostu pędzlem. Gąbka może go zjadać w bardzo dużych ilościach. Hmm. No i co? No i prawie znowu go nie ma. Próbuję na gąbkę i dopiero na przykład na nocha. Czy to ma jakikolwiek sens? Uuu, ale mam wyszczuplony z jednej strony ten mój kartofel. Okej, do konturowania nosa on jest naprawdę świetny. To, że ten pigment trochę znika i wsiąka w gąbkę, to ten kontur jest taki, przynajmniej na żywo, delikatny. Tak wygląda policzek z delikatnym konturem, dwa razy z łapki, a tak bez. Jest różnica, ale naprawdę taka subtelna. Dobra, lecimy na gąbsko. Nie ma co się bawić. Trzeba się wyszczuplić. O, tak, teraz jest pigment, proszę Państwa. No. Ale jeżeli jesteście opaleni, to obawiam się, że on może być na Was niewidoczny albo robić czarną smugę. Ładny jest ten odcień. Co się stanie, jeżeli na drugą stronę nałożę pędzlem? Czy on będzie jakoś lepiej widoczny? Może za delikatnie go nałożyłam. Ej, nie, też widać. Może powinnam dzisiaj mieć większe krycie, ale trudno. Bronzer w dotyku jest taki delikatnie lepki i tutaj dobudowałam sobie gąbeczką. Zdecydowanie najbardziej podoba mi się ta forma aplikacji. I jeszcze wracając do promocji obecnych, czy Wy coś kupujecie? Bo jestem naprawdę rozczarowana promocją w naszej polskiej Sephorze, może w sam piątek będzie coś więcej, ale przed Black Friday było minus dwadzieścia pięć procent, a teraz minus dwadzieścia procent i to jeszcze nie wchodzi na wszystko. Podoba mi się to, jak wygląda ten bronzer, ładnie się roztarł, rozłożył, nie zoksydował na tyle mocno, żebym była pomarańczą. To bardzo duży plusik. I to, co chcę Wam jeszcze powiedzieć, to to, że on jest raczej delikatny. Trzeba by było go nałożyć naprawdę dużo, a w takiej umiarkowanej ilości jest naprawdę ładnie. Do drag queen to on <laughs> absolutnie się nie nada, ale do takiego dziennego konturu, liftingu to jak najbardziej na plus. Oczywiście lecimy sobie teraz z różem. Myślę, że też nie mam co się bawić, od razu go nałożę. O! On jest chyba mocno napigmentowany. Ups. Matrioszka, dzień dobry. Tak, jak najbardziej. Może się jeszcze uda to... Nie da się opan... Nie, nie. A tak serio to bym powiedziała, że to jest taki zimowy rumieniec, ale widzę, że da się go zgasić bardzo dobrze. Ktoś ostatnio pisał, że mam za delikatny kontur do mocnego oka. Dzisiaj jest Jest potężnie, mam taką nadzieję. Jeszcze to troszkę może poprawię na sucho. I tak wracając do promocji Glam Shopu, to zamówiłam multichromę, bo jeszcze się załapałam <laughs> na błąd cenowy i wychodziły po tylko trzydzieści złotych. Multichromy za trzydzieści złotych. No grzech było absolutnie nie wziąć. Informowałam Was oczywiście na TikToku. Paczkę oczywiście też otworzę na TikToku. I później sobie razem może przetestujemy tutaj. Zobaczymy. Tylko że wzięłam bardzo dużo cieni. No, może nie tak dużo jak zawsze, ale dobrałam sobie jeszcze marmurki po pięć złotych. Znowu grzech nie wziąć. I no, jak mówię, multichromy. Wziąłem jeszcze niebieską kredkę do oczu. Zobaczymy, czy ona mi się utrzyma. Mam bardzo problematyczną linię wodną oka i no niestety to mi wszystko ucieka. Oczywiście po zapudrowaniu intensywność jest mniejsza, ale dalej widać, zwłaszcza ten róż. Podoba mi się, jak to wygląda. Delikatnie sobie wzmocnię bronzer na sucho. Nie wiem, gdzie podziałam paletę, więc wykorzystam ten chłodniejszy bronzer od Natalii Przybysz we współpracy z Volare. I to też jest jeden z lepszych bronzerów. Jedynie co on mógłby być jeszcze chłodniejszy. Oczy zrobimy sobie paletą Esencja, dlatego że powinna być jeszcze dostępna w Glam Shopie, a jako że trwa Black Friday, to chciałabym, żebyśmy sobie coś nią zmalowali i sami się przekonacie, czy ona jest warta wydawania waszych pieniędzy, czy to są wasze odcienie. Pomijając to straszące opakowanie, to środek gwarantuję, że jest lepszy. Nie zgadniecie, kto dziś zapodział <laughs> nagranie ze swatchami, więc lecimy jeszcze raz. Opakowanie wygląda w sposób następujący, takie troszkę holo, ale bardzo tandetne. Tak wygląda środek. Trzy przepiękne błyski, jeden troszkę mniej błyszczący i kaprys, który był taką zwykłą, brzydką perłą, więc go wymieniłam na inny mat. I lecimy najpierw ze swatchami matów. Pierwsze trzy. Wszystkie trzy maty są bardzo kremowe, alabaster jest bardziej żółty niż różowy, choć może mieć taką nutkę brzoskwini, ale to bardzo minimalną. Chłodno-elegancki ma fioletowe tony, za to zachcianka wpada w taką czerwień. Klasyk oraz gwarantowany są takimi ciepłymi brązami, z tym, że gwarantowany w samym odczuciu jest bardziej suchy. Cała reszta cudownie kremowa. Sedno, Esencja oraz Morganit najmocniej błyszczącymi perłami. Tu chyba w tej palecie nie ma turbotów. Powiem Wam szczerze, że ja nie widzę większej różnicy między turbotem a ultraperłą. Wszystkie mają złote i różowe drobiny, przynajmniej według mnie. Sedno jest bardziej złote. Esencja wpada w taki chłodno-srebrny róż, za to Morganit jest typowo różowy. Metaliczny nude jest dokładnie tym, jak się nazywa. I jeszcze dorzucam Wam to sedno z którejś ósemki. To jest ultramat, bardzo jest lotny i pylący się.
I tak wygląda cała łapka. Widać wyraźną różnicę między błyskami. Mam nadzieję, że na nagraniu również to będzie widoczne. Inglot nałożony, taśma podklejona, tak wygląda moja paleta. Tutaj jest sedno z którejś z palety ósemek. Normalnie cienie z konfekcji możecie kupić jeszcze na stronie, on powinien być, nie wiem, z jakieś dwa złote chyba powinien być na promocji. To jest formuła trochę jak ultramat, dlatego ja mam tu gąbeczkę, ona się sama przykleiła na szczęście, ale cała reszta cieni pracuje naprawdę normalnie. Zaczniemy od beżu. Tak wygląda różnica pomiędzy jednym okiem a drugim. Jest wyraźnie jaśniej, wygładzone, bardzo mi się to podoba. Zaczynam od najciemniejszego cienia, czyli gwarantowany. Tak wygląda osypka, czyli przy delikatnym nakładaniu praktycznie żadna. Jeszcze nie wiem, co ja chcę, jak zwykle. Kreskę to chyba nie. Może całość zabuduję? No dobra. Skoro tak ładnie się przykleja, to szkoda by było z tego nie skorzystać. Ale wychodzi jaśniej niż w palecie. Nabudujmy. Czy ja Wam nie zasłaniam? Mam nadzieję, że nie. To jest cień z takim wyraźnie ciepłym podtonem. Jak zaczniecie go rozprowadzać. I jest cudownie jednolicie. Odrobina klasyka, czyli tego przejściowego brązu. Powinno się łatwiej blendować, ale chyba potrzebuję czegoś większego do tego, co planuję. Pomerdałam trochę takim większym i lecimy dalej. Na ten sam pędzel chłodno-elegancki i na środek. Zobaczymy, jak one się ze sobą połączą. Wiem, że ten sedno nie zawsze chce się ładnie łączyć z innymi matami, ale ja go tu dorzuciłam w formie akcentu kolorystycznego. Kurde, ten chłodno-elegancki jest jakiś taki jasny. Przeciągnęłam ten fioletowy odcień troszkę tutaj do środka i nad blendowanie tego ciemnego brązu. Dzięki temu zgasiło mi to tą pomarańczę i wygląda teraz naprawdę dobrze. Nałóżmy może morganit. O tak, cudowne są te cienie. Błyski z tej palety mam wrażenie, że są bardziej gładkie od takiego typowego turbopigmentu, ale i tak bardzo ładnie się iskrzą. Nie wiem, czy tu będzie widać w tym kadrze. Nad morganitem zrobiłam taką kreseczkę esencją. Jeszcze esencję dam też w sam wewnętrzny kącik. Na sucho, najwyżej coś się osypie. No trudno. O, już mi się coś sypie.
A tak na mokro spsikałam pędzelek mgiełką i tak jest bardzo duża różnica. Na dolnej powiece robimy to samo, czyli gwarantowane, a później załatam te dziury i będę podczyszczać. Pigmentacja. Dolny kącik trzeba by było jeszcze troszkę poprawić, ale nie będę ruszać tego oka, bo boję się, że znowu zacznie mi łzawić. A wtedy już się wszystko rozjedzie. Ale samo blendowanie przebiegło bez zarzutu. Błyski są piękne, maty też się pięknie połączyły. Tu nie mogę tej palecie absolutnie nic zarzucić. Zaczynam obficie od zachcianki. Ła. O nie, coś mi łzawi. Mam straszny problem z tymi oczami ostatnimi czasy, ale to nie jest wina cieni. Oh. I to mam wrażenie, że jest mat troszkę pokroju tego błyszczyka z Fenty. Czyli niby ma ciepłe tony, takie czerwono-ceglane, ale jest w nim trochę różu. Sedno, tak jak widzieliście, okrutnie się pyli i spróbuję go dać w formie właśnie akcentu. Tutaj w tej palecie zamiast sedna był kaprys, czyli taki, taka brzydka, niebłyszcząca brązowa perła. I teraz tak, a tu się ten cień bardzo ładnie nabudował. Pyli się po prostu jak chory, ale łączenie tych granic tu chyba nie jest jakieś takie bardzo problematyczne, ładnie się przechodzą. Rozcieranie do chmurki w mojej ilości ten cień też się nada, ale kiedy właśnie chciałam takie, zrobić takie przejście, jak tutaj, między jednym cieniem a drugim, to on już stawiał mi problemy. Zobaczymy, jak będzie się prezentował w takiej wersji. Dużym plusem robienia oczywiście takich testów jest malowanie się samej dla siebie. Tą paletą mogę wrócić do tego, co już mam, do starych produktów, które już mam, zamiast kupować nowe. Choć nie ukrywajmy, nowe też lubię kupować i testować. Zawsze sprawdzenie czegoś nowego jest bardzo ekscytujące. Może akurat znajdę jakąś idealną markę, która mi się lepiej sprawdzi. Zawsze jest bardzo, bardzo dużo możliwości. Zwłaszcza w markach indie zagranicznych. Czasami odnoszę takie wrażenie, że jak się pracuje ciągle na tym samym, to nie ma możliwości rozwoju. Niby technikę dalej można ćwiczyć, ale te cienie pracują przez większość czasu w ten sam sposób. A niektóre, jak weźmiemy inne marki, wymagają budowania, delikatnego rozcierania. Czasami trzeba pokombinować, choć nie wszyscy też lubią cienie specjalnej troski. Ale nie wszystkie wymagają specjalnego traktowania, po prostu zmiany techniki.
A jak jest się takim amatorem jak ja, laikiem, to warto testować coś nowego. Czy ja mogę przestać ryczeć tym okiem? Co ty robisz? Uspokój się. I to jest najlepszy dowód, że ten czerwony cień nie jest takim czystym czerwonym. On ma trochę takich nudobrązów, a przy tym wygląda, mam wrażenie, jeszcze bardziej na różowy, że ten cień się wybił, ten podton. Bardzo ciekawy odcień, to na pewno. W naprawdę minimalnych ilościach dokładam tego sedna na granicach, ale jak widać, już mnie poniosło. Ten cień jest bardzo napigmentowany. I jak mówiłam, on jest taki troszkę neonowy, ten koral. Piękny. Metaliczny nude na sam środek. Czy on mi to będzie pasować? Średnio, kurde. Chyba to mi bardziej by coś pasowało drobinkowego. Wzięłam troszkę esencji, ale widzieliście, jak ten metaliczny nude wyglądał i może esencja. Może będzie mi się lepiej podobać? Nic mi się tu nie podoba. Może trzeba było zostawić to oko matowe? Odklejam, dokończę dolne oko i zaraz się widzimy. Wpadłam na jakiś dziki pomysł i narysowałam sobie taką kreseczkę tym samym czerwonym cieniem co u góry. I zaraz zobaczymy, co wyjdzie dalej. Miziam się trochę z sednem. Delikatnie. I przejdźmy do tego czerwonego. Skoro i tak mi się tu podkład rozjechał, to wszystko jedno. Odwala mi już na stare lata. I tak to wygląda na ten moment. Jeszcze sobie w kącik nałożę ostatni błysk, który mi został, czyli sedno. Mam dwa sedna w palecie. Właśnie sobie teraz to uświadomiłam. O, coś mi się sypie. O, cudo. A rozświetlacz Eveline Feel the Glow. Tak wyglądają oczy już skończone i wytuszowane. Dajcie znać, która wersja bardziej Wam się podoba. Mi osobiście przypadają obie do gustu, ale możecie wybrać pomiędzy klasyczną chłodno-brązową a różowo-wróżkową. Powiem szczerze, że mimo że to sedno jest upierdliwe w pracy, to bardzo dużo daje tej palecie takiej świeżości, troszkę ciepłoty, wiosennego charakteru. Bo jak widzicie, to oko jest takie ciężkie, solidne. Ja już Wam kiedyś narzekałam na te dziesiątki od Glamu, że gdyby poprzesuwać równo te wypraski, to weszłoby tu spokojnie dwanaście cieni, albo tą paletę można by tak grubo pomniejszyć. I tu tych przejściowych cieni może niektórym osobom brakować, dlatego o tym wspominam.
Ja sobie wymieniłam jeden cień i dla mnie ta paleta jest kompletna. Po prostu klasycznie, jak zwykle, podczyszczam wszystko beżem albo tym podkładem od Eveline. Bo tu akurat beżyk mamy. Jeżeli delikatnie pracujecie, to ja nie zauważyłam żadnego osypu w tych wypraskach. Na twarzy tylko przy sednie, ale jak mówię, to nie jest domyślny cień w tej palecie i on jest ultramatem. Zupełnie inna formuła, może być problematyczna. Te cienie nie są w ogóle problematyczne. Bardzo dobrze się z nimi pracuje, one się rozcierają idealnie, łączą, jest naprawdę cudo. Wykopać ten jeden cień, dać jakiś przejściowy albo akcent, tak jak w moim przypadku, i jest sztosik. Cienie w pracy są mega naprawdę, jeżeli macie problemy z cieniami, to tu nie sądzę, żebyście jakikolwiek mieli. Natomiast pytanie, czy ta bajka kolorystyczna w ogóle Wam się podoba, bo powiem szczerze, że sama po nią rzadko sięgam. Ale jak już sięgam, to absolutnie nie mogę narzekać, wyszło naprawdę cudownie. I nie pracuję się z tymi cieniami długo, te makijaże naprawdę szybko wychodzą. Pigment bardzo łatwo się buduje, rozciera się bardzo łatwo, łączy się, same z siebie się łączą. Błyski są naprawdę bardzo ładne. Oczywiście jak będziecie nakładać ich więcej, to osyp się pojawi pod okiem, ale to zawsze można jakąś chusteczkę czy tam wacik przetrzeć, jeżeli robicie najpierw oczy, bo ja zaczynam od twarzy, ale wtedy też można albo sypkę, albo uważać, albo przykleić je na mokro, spsikać mgiełką, czy po prostu na klej. Czy ja nie zaczynam mówić za szybko? Zawsze mam wrażenie, że mówię za wolno i później speedrunuję. Ciężko mi tą paletę zakwalifikować dla osób, które by chciały na przykład wyjściowy makijaż albo tylko dzienny. To jest coś pomiędzy. Na przykład dla mnie ten czerwonawy byłby za słaby solo, jeżeli bym chciała takie potężne wieczorowe oko zbudować. Bo swoją drogą chciałam dzisiaj wykorzystać na bordowo paletę Tarte, już Wam pokazuję. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, w naszej Sephorze pojawiła się taka paleta Tarte w zestawie kolorystycznym. Na grupie się ogłosiłam, czy może ktoś by nie chciał tej drugiej części, bo marzyła mi się ta. Jak zobaczyłam, jak te borda wyglądają maksineczki, no to się zakochałam, stwierdziłam, że muszę to mieć. I tutaj macie na przykład odcień Jazz Start, a tu zachciankę. Widać bardzo dużą różnicę, że to jest zupełnie inna historia. I chciałam właśnie mieć coś takiego, a wyszło, wyszło wróżkowo. Tak też się zdarza. Dzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, jak Wam się podoba paleta, czy może ją macie, jak Wam się podobają makijaże i dziękuję za oglądanie. Do następnego!